Halo, halo.
Halo, halo, jesteśmy w sieci? O, jesteśmy w sieci.
Cześć! Zastanawialiście się kiedyś, ile energii drzemie w jednym nauczycielu? A co by było, gdybyśmy połączyli siły?
No właśnie, edukacja to praca zespołowa. To ciągła wymiana myśli, doświadczeń, pomysłów i tej energii, która w nas jest. Czasem najlepsze rozwiązania rodzą się nie w pojedynkę, ale we współpracy z innymi.
I właśnie dlatego tu jesteśmy. Chcemy Was zaprosić do stworzenia z nami czegoś wyjątkowego. Sieci współpracy i samokształcenia. To taka przestrzeń, gdzie każdy z nas, nauczyciel, dyrektor, pedagog, psycholog czy specjalista, może podłączyć się do wspólnego źródła inspiracji. Nieważne, czy pracujesz w przedszkolu, szkole podstawowej czy ponadpodstawowej.
Pomyślcie o tym, jak o doskonaleniu zawodowym, ale bez sztywnych ram. Zamiast teorii stawiamy na praktykę. Uczymy się od siebie nawzajem. Szukamy odpowiedzi na wszystkie wyzwania, te, które nas spotykają na co dzień. W klasach, w gabinetach, czy nawet na korytarzach. Łączymy się.
A korzyści są ogromne. Po pierwsze, zdobywasz konkretne narzędzia, które możesz od razu wykorzystać na lekcji. Po drugie, poznajesz ludzi, którzy mierzą się z podobnymi problemami. Nic tak nie motywuje, jak świadomość, że nie jesteśmy sami.
No właśnie, stajesz się częścią społeczności, która rozumie, wspiera i przede wszystkim inspiruje. To szansa na rozwój Twoich kompetencji, też na rozwój osobisty. Będziemy wspólnie rozmawiać o tym, jak budować lepsze relacje z uczniami, jak skutecznie współpracować z rodzicami, specjalistami, a także tworzyć w szkole środowisko oparte na empatii i zrozumieniu.
W naszych sieciach skupimy się na kluczowych wyzwaniach współczesnej edukacji. Zajmiemy się tym, jak skutecznie pracować z uczniami o zróżnicowanych potrzebach, w tym ze spektrum autyzmu czy ADHD. Zastanowimy się, jak dostosować metody pracy, by każdy uczeń mógł w pełni rozwinąć swoje możliwości. Jednocześnie naszym celem jest takie udoskonalenie i zoptymalizowanie warsztatu pracy, abyśmy w tej wymagającej roli potrafili zadbać również o siebie i swój dobrostan.
Zastanowimy się też nad ideą edukacji włączającej. Co to tak naprawdę znaczy? Jak projektować lekcje, by były dostępne naprawdę dla wszystkich? Odkryjemy zasady uniwersalnego projektowania i nauczymy się, jak budować niezwykle ważny trójkąt w szkole, czyli współpracę pomiędzy nauczycielem, specjalistą i rodzicem.
Wszystko to w duchu komunikacji bez przemocy, która jest kluczem do tworzenia prawdziwych, wspierających relacji.
Brzmi dobrze, prawda? To teraz najważniejsze. Spotkajmy się i połączmy nasze siły.
Informacji o sieciach szukajcie na stronie KPCN w Toruniu i w naszych mediach społecznościowych. Serdecznie zapraszamy do obu sieci.
Zapraszamy.
Zapraszamy.